Cześć, z tej strony Artur Włodarczyk. Zapraszam Was do oglądania i subskrybowania materiałów na moim kanale.
Witam serdecznie w podcaście okołosportowym. Moim dzisiejszym gościem jest trener pierwszej ligi, a także reprezentacji chłopaków U17, trener Wojciech Bychawski. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Tak jak powiedziałam, jest trenerem reprezentacji U17. Ostatnio ekipa zdobyła 8. miejsce na Mistrzostwach Świata. Dla nas kibiców ogromny sukces, a z perspektywy trenera sukces, czy jest może lekki niedosyt?
Myślę, że przede wszystkim byłem trenerem reprezentacji, bo jak to bywa w cyklu pracy, zakończyliśmy pewien etap i pracuję z tą kadrą tak naprawdę od czasu naborowego, czy od 14 roku życia. Mistrzostwa Świata były takim jakby dodatkiem i puentą dla tej kadry. I tak naprawdę z punktu widzenia formalnego z ostatnim dniem Mistrzostw Świata zakończyłem pracę z tą kadrą i oczywiście dalsze losy, co się będzie działo z tą grupą ludzi, kto będzie z nią pracował i tak dalej, będą już wiadomo, te decyzje będą podjęte przez Komisję Szkoleniową i Zarząd Polskiego Związku Koszykówki, więc tutaj gdzieś też zobaczymy, jakie będą plany. I to nie jest żadne grillowanie z mojej strony, tylko takie są po prostu zasady, więc to trzeba też przyjąć do... Zresztą przestała istnieć stricte taka kadra U17, teraz ci chłopcy zaczynają, wchodzą już w wiek kadry U18 i oni tak naprawdę będą już selekcjonowani do Mistrzostw Europy. Miejmy nadzieję Dywizji A, bo w tym momencie niedługo zaczną się Mistrzostwa Europy Dywizji A, gdzie trener Adamek będzie z kadrą U18 walczył. Miejmy nadzieję, oczywiście ja w to wierzę, jestem pewien, że utrzyma drużynę, a nawet więcej się uda zrobić. I ci chłopcy się będą przygotowywać. Tak, pracowałem z tą grupą od tak naprawdę 14 roku, jak już mówiłem. Udało nam się wygrać challenge europejski w zeszłym roku w Sofii w Bułgarii. Awansowaliśmy na Mistrzostwa Świata, na których właśnie w Maladze tydzień temu zakończonych zajęliśmy 8. miejsce. Jak chodzi o właściwą część pytania, to powiem w ten sposób. Przed meczem z drużyną Mali, który był meczem o wejście do ósemki, całe środowisko koszykarskie, ludzie, którzy się kontaktowali ze mną, mówili, że wejście do ósemki będzie niesamowitym sukcesem dla polskiej koszykówki, dla tej grupy ludzi, dla nas. Jak weszliśmy, była pełna euforia i pełna radości, natomiast jak nie udało nam się już w tej ósemce wygrać meczu, to już gdzieś dało się słyszeć głosy, że a trochę mało, że jednak mocniejsze zespoły i tak dalej.
Ja odpowiem w ten sposób. Sukces tej grupy ludzi był niebywały i uważam, że 8. miejsce w Mistrzostwach Świata pokazuje, ile się udało z tą grupą ludzi zrobić i w żaden sposób nie chciałbym tej grupie ludzi tego odbierać. I to tak jak mówi mój asystent, współpracownik, może bardziej wolę to sformułowanie Rafał Gil, że to jest perspektywa. Niby nie zmienia nic, a zmienia wszystko. I tak naprawdę weszliśmy do ósemki i przed wejściem to było coś niesamowitego, po wejściu powinno być coś niesamowitego, ale jednak te przegrane mecze później dały nam pewien taki niesmak. To ja też zawsze mówię, że jak gra się w finałach, nie wiem, Mistrzostw Polski, Mistrzostw Świata, Mistrzostw Europy, to ja uważam, że cenniejszym medalem jest brązowy od srebrnego, dlatego, bo brązowy się wygrywa, a srebrny się przegrywa.
No jasne.
Żeby zdobyć srebrny medal, to się przegrywa. A żeby zdobyć... I tutaj tak samo. Te mecze uciekły. Natomiast ja jako trener zawsze staram się kierować pokorą i mam jej bardzo dużo, no ale no, chciałbym być wyżej, <laughs> no, nie ukrywam, że tak, no tym bardziej, że graliśmy o wejście do czwórki z tą Litwą, którą graliśmy dwa sparingi, naprawdę poszło nam dobrze i zaczęliśmy ten mecz, tak, dwa wygrane, zaczęliśmy ten mecz świetnie, bo weszliśmy w niego super i naprawdę prowadziliśmy pierwszą kwartę, graliśmy dobrze.
No apetyt rośnie w miarę jedzenia, prawda? I dwa wygrane chyba były, tak?
Natomiast niestety potem też odezwały się troszeczkę braki, takie, ta grupa, mieliśmy dość wąską rotację i ci chłopcy naprawdę byli może nie tyle zmęczeni, bo oni byli świetnie fizycznie przygotowani, bo tutaj robota Piotrka Biela, mojego współpracownika, rewelacyjna, tylko oni byli już tacy domęczeni, znużeni trochę. Przede wszystkim tym, że my, nie mając teraz takie popularne sformułowania w koszykówce, też uwielbiając tego size'u, czyli tak naprawdę nie mieliśmy warunków fizycznych wzrostu do gry, my musieliśmy każdy mecz grać na 140% fizycznie. I w pewnym momencie tym chłopcom już brakło takiej, powiedziałbym, takiej werwy, takiego mocnego tąpnięcia, żeby ten mecz po prostu przepchać. A uczciwie mówiąc, Litwa miała lepsze warunki fizyczne, to byli lepsi zawodnicy pod względem wyszkolenia technicznego. No i to dało się we znaki tak naprawdę i dlatego się nie udało, myślę. Ale też powiem szczerze, gdybyśmy przeszli tą Litwę i byli w czwórce, to ja bym się niezwykle cieszył i powiedziałbym szczerze, że to jest ponad stan. To byłoby ponad stan. Dla tej drużyny mówię szczerze i dla nas, dla naszych możliwości jako federacji, jako kadry, przy tym warunkach, które mamy, to byłoby naprawdę ponad stan.
Wspomniał trener wcześniej, że jedziecie na Mistrzostwa Świata, super impreza, to już jest jakiś tam, można powiedzieć, sukces, dostać się na taką imprezę i wygrywacie pierwszy mecz, drugi i nagle pojawia się, kurczę, potrafimy, możemy zagrać gdzieś tam wejście do półfinału, do później gdzieś tam może dalej bić się o medale. Czy może na tych chłopakach z każdym meczem była taka presja? Czy oni czuli coś takiego w ogóle? Czy w ogóle trener ich tak nie nastawiał, żeby nie mieli tego jednak ciężaru na swoich barkach?
To było tak, że przede wszystkim zaczęliśmy od porażki, bo przegraliśmy w pierwszym meczu z bardzo silną drużyną Australii, gdzie tak naprawdę graliśmy też mecz dość wyrównany i w trzeciej kwarcie nawet byliśmy na remisie i tak naprawdę mieliśmy dwa otwarte rzuty z transmisji ofensywnej, którą mocno ćwiczyliśmy i to akurat rzucał Marcin Kosiorowski, który jest do tego no, znakomicie predysponowany. Gdyby te rzuty wpadły, mogło być nawet inaczej w tym meczu. Natomiast to w ogólnym zarysie nie zmieniłoby wiele. Prawda jest taka, że ja przede wszystkim, ja i moi współpracownicy od samego początku staraliśmy się w tych chłopcach budować coś takiego, żeby oni wierzyli w to, co robią. My ich nie pompowaliśmy, nie opowiadaliśmy im, co wygramy, co zdobędziemy. Tylko staraliśmy się po pierwsze, zabranialiśmy im, żeby mieli kompleksy i staraliśmy się im za wszelką cenę wmawiać, nie trzeba, może słowo wmawiać jest słabe, ale przekonywać ich do tego, że mają bardzo dużą wartość i mogą bardzo dużo. I troszeczkę tak jak może staromodne, stare sformułowanie Adama Małysza, że tam skupiam się na najbliższym skoku i tak dalej. My się skupialiśmy na każdym meczu, który graliśmy. Sparring dziś gramy z Litwą, myślimy o Litwie. Jutro drugi mecz z Litwą, gramy z Litwą. Jedziemy na Słowenię, gramy ze Słowenią. I to było dokładnie tak samo. My myśleliśmy krok po kroku, nie mówiliśmy, czy będzie dobrze tak, czy tak, czy tak. I ja z kolei, jak chodzi o mnie, jestem człowiekiem naprawdę pełen pokory. To bardzo ludzie, którzy mnie słabo znają, mogą w to nie uwierzyć, bo ja dużo mówię, często ja jestem charakternym też człowiekiem, jestem no powiedzmy sobie nie zawsze miłym w obsłudze, ale mam bardzo dużo pokory, naprawdę. I ja gdzieś tam w głębi ducha to ja marzyłem o tym, żeby wygrać mecz na Mistrzostwach Świata, bo mnie się wydawało to tak nieprawdopodobne, że jadę na te Mistrzostwa Świata i że będę tam pracował, że w ogóle myślałem, Boże, jak ja wygram mecz, to ja już dziękuję za wszystko. No ale jak wygrałem pierwszy, to pomyślałem sobie, no drugi to już wypada. Wygrałem drugi, gramy z Mali. Nie no kurde, trzeba wygrać. Myślę, Boże, człowieku. Myślę sobie tak, ja wierzę w Boga bardzo mocno. Może z egzekwowaniem religii i z całą otoczką tego wszystkiego jest różnie, ale wierzę w Boga bardzo mocno i ja myślę sobie, kurde, ale ma ten gość przerąbane tam na górze, naprawdę. Najpierw prosiłem go, żeby wygrać mecz. Wygrałem mecz, to potem stękam, żeby wygrać drugi. Potem jest wejście do ósemki, to ja przy wejściu do ósemki myślę sobie, no stary, jak już mi ty pomogłeś, to tyle muszę. No, gość sobie myśli, rąbnięty jakiś, nie? Ale przyznam pokornie, że jak wyszliśmy do ósemki, to wystopowałem. To już mówiłem, okej, teraz to tak, no może nie, że wystarczy, ale powiedziałem, teraz wszystko to, co przyjdzie samo, to już inaczej, bardziej w tym wszystkim bardziej dziękowałem za to, co się udało, niż chciałem więcej, bo to już wiedziałem, że to już byłoby paskudne z mojej strony, to już byłoby wyciąganie naprawdę tak struny tak do pęknięcia, bo nie trzeba było więcej.
Już wystarczy.
Także no, szczerze tak było, mówię, jak myślałem, mówię szczerze.
No ale no co by jednak nie mówić, sukces jest ogromny, tak? Więc Więc teraz oficjalnie trenerze gratuluję tego sukcesu, bo naprawdę no, nie jeden brałby to w ciemno.
No, myślę, że tak, ja bardzo dziękuję, ale przede wszystkim w imieniu ludzi, bo bardzo wielu ludzi się do tego przyczyniło. Ja wiem, że teraz jest tak, że tutaj udało się coś tam osiągnąć, wiadomo, że trener gdzieś pierwszy to gdzieś też spija, natomiast trzeba mieć świadomość, że naprawdę grupa ludzi tutaj, tak jak wspomniałem wcześniej, przygotowanie fizyczne to Piotrek Biel pracował z nami, z nami Rafał Gil, Marek Żukowski, tu bardzo dużo na obu challenge'ach pomógł Przemek Żółtowski, który był z nami w ekipie i prawda jest taka, że to byli ludzie, którzy wcześniej pracowali chwilę z tą kadrą, pracowała Alicja Albecka jako fizjoterapeuta, wcześniej Łukasz Kok. I naprawdę grupa ludzi, która włożyła naprawdę bardzo dużo, żeby to wszystko się udało. I ja się mega cieszę, bardzo dziękuję też w imieniu tych ludzi, bo to naprawdę wielka ich zasługa. Gdyby nie ich praca, to nie byłoby szans na to.
No w końcu to gra zespołowa, tak? Nie jedna osoba wygrywa, tylko gdzieś tam cały zespół, nie tylko też trener i zawodnicy, ale również...
Tak zawsze staram się mówić dokładnie, że to mówię tutaj nie da rady i ja mam świadomość tego, że sam nie zrobiłbym nawet połowy, nie wiem, 1/3 tego, co się udało zrobić.
No, to...
Na pewno, bez szans.
No jasne. Czyli tak, można powiedzieć, że mental odgrywał bardzo ważną rolę na tych mistrzostwach, ale wspomniał trener, że mieliście problemy, jeżeli chodzi o warunki fizyczne zawodników. To jak wyglądały takie przygotowania przed mistrzostwami, jak już trener wiedział, że trzeba nadrabiać po prostu czymś innym, żeby zaskoczyć rywala?
Warunki fizyczne i te rzeczy, które były u nas słabe, były nie do nadrobienia, bo my nie byliśmy w stanie przede wszystkim nadrobić wzrostu, no bo to jest niemożliwe, <laughs> oczywista sprawa. To raz. Dwa, nie byliśmy w stanie w krótkim okresie przygotowania zrobić siły, której no, polskim sportowcom, polskim koszykarzom brakuje koszmarnie. My wiedzieliśmy, że my musimy bardzo szybko biegać i być bardzo wytrzymali, bo wiedzieliśmy, że musimy bronić agresywnie na całym boisku, musimy podwajać graczy na piłce, musimy bronić pick and roll albo na podwojeniu, albo na switchu, gdzie często duży z małym lub mały z dużym graczem muszą się konfrontować. I tak staraliśmy się przygotować ten zespół fizycznie. Do tego maksymalnie upraszczaliśmy grę taktycznie, bo wiedzieliśmy, że w tym wieku tym ludziom potrzeba jest tak naprawdę swoboda gry i radość tego, co robią, bo ja będę uważał cały czas, że tam do 16-17 roku życia zamykanie ludzi w mocnej taktyce zabiera im swobodę gry, szansę na rozwój i możliwość tak naprawdę pokazania tego, co potrafią. I tak chcieliśmy to robić. Przygotowania były bardzo mocne, dużo biegaliśmy, też spotkaliśmy wielu przeciwników tego, bo też wielu takich ludzi było, którzy gdzieś tam pisali, mówili, że brakuje tylko, żeby homonto tym chłopcom założyć i żeby orali pole.
Natomiast powiem tak, dzięki temu przygotowaniu i dzięki takiemu podejściu uważam, ci chłopcy świetnie wytrzymali te Mistrzostwa Świata i tak naprawdę przez moment nie brakło siły. Brakło tego, co mówiłem, takiej pewnie jeszcze witalności, takiego tąpnięcia, żeby z tymi wiele wyższymi, silniejszymi ludźmi walczyć, ale siły do biegania i do walki mieliśmy do ostatniej minuty ostatniego meczu. Jestem o tym przekonany, bo widziałem to.
No i na pewno też dla nich fajne takie cenne doświadczenie na przyszłość. Myśli trener, że to się odbije później w ich karierze, czy też w klubie, czy później może też w przyszłym roku w reprezentacji, że to doświadczenie, które zebrali, poskutkuje w przyszłości?
No ja powiem w ten sposób, no ostatnio grupa młodych ludzi miała szansę pokazać się na Mistrzostwach Świata 12 lat temu, więc myślę, że na pewno to jest sposób przede wszystkim konfrontacja z różnymi stylami gry koszykówki z całego świata, z różnych kontynentów. Tempo gry, warunki, bo tam temperatura na zewnątrz pod 40 stopni, hale nawietrzane, ale nie klimatyzowane, no naprawdę bywały momenty, że było naprawdę bardzo ciężko. Trzeba sobie z tego zdać sprawę i myślę, że to nie ma szansy nie przynieść rezultatu nie tylko w kadrze za rok, ale w rozwoju tych zawodników, bo też kwestia tego, jakie oni mieli zadania, z jakimi oni musieli się mierzyć trudnościami przez cały okres przygotowania, to wszystko, to zresztą ten challenge rok temu również. To naprawdę mecze były takie, że trzeba sobie zdać sprawę, że zwycięstwo z bardzo silną drużyną Niemiec, które nam dało awans do Mistrzostwa Świata, to było no, wydrapane, wyszarpane, wygryzione, no, czy z potentatami koszykówki, jaką jest Chorwacja, czego by nie powiedzieć. Więc ja uważam, że niesamowite doświadczenie dla tych ludzi i jestem wręcz przekonany, że da im to bardzo dużo. Teraz od nich zależy też, jak spuentują tą pracę i jak wykorzystają te swoje 5 minut, które mają, bo na pewno o wielu z nich jest głośno, jest dużo zamieszania wokół nich. I teraz mam nadzieję, że oni to zamieszanie wykorzystają, w cudzysłowie zamieszanie, wykorzystają pozytywnie w taki sposób, że wyciągną z tego jak najwięcej, bo naprawdę jest z czego, tak uważam.
Nie no, też mi się wydaje, że no muszą też troszeczkę, tak, bo to taki młody wiek i jeżeli ktoś chce grać w kosza, no to trzeba wyciągać wnioski i żeby stać się po prostu lepszym zawodnikiem.
Oni są u progu, jeszcze dodam, oni są u progu, bo oni kończą tak naprawdę stricte młodzieżowy, dziecięcy basket i oni stają się zasadniczo dorosłymi ludźmi, stają się zasadniczo seniorami pomału. I oni muszą teraz zacząć inaczej o tym myśleć. Jeżeli nie będą tego robić, no zmarnują swój czas.
A tak jak trener wspomniał, rozstajecie się już z tą kadrą. Czy były jakieś rady do zawodników na przyszłość, może na co mają zwrócić uwagę, w czym są dobrzy, żeby to jeszcze bardziej pielęgnować? Były jakieś rady od trenera?
Znaczy ja może jeszcze uzupełnię, to też nie jest do końca tak, że się rozstajemy, bo ja tego nie wiem. Ja nie wiem.
Na dzień dzisiejszy może, tak, może lepsze stwierdzenie.
Na dzień dzisiaj, o tak, dokładnie, bo ja nie wiem, kto będzie jeszcze dokładnie, tak, bo być może ktoś nam zaproponuje tą pracę, jak my się do tego odniesiemy, nie wiem. Też nie chciałbym, broń Boże, żeby gdzieś, jeśli ktoś tego słucha, wyszło, że ja się nie daj Boże żalę, że się rozstaję albo że grilluję kogoś, żeby... Nie, broń Boże, to Wszystko ma swój czas i wszystko ma swoje właściwości. Ja jestem przekonany, że ci ludzie będą na pewno w świetnych rękach w przyszłym roku. W czyich czas to pokaże. Były, bo naszym obowiązkiem jest też rozwijanie tych ludzi i podsumowanie ich pracy. My podsumowaliśmy ich pracę, daliśmy uwagi do trenerów klubowych, do nich, dla ludzi, którzy się nimi zajmują i też w dalszym ciągu staramy się być dla nich, monitorować, pomagać im w kwestiach rozwoju. Tutaj powstała taka nowa komórka w Polskim Związku Koszykówki, którą zajmuje się Walter Jeklin, twórca kiedyś Polonii 2011. On ma za zadanie w dużej mierze pomagać w rozwoju tych karier i w wybieraniu właściwych dróg dla młodych ludzi. Gdzieś tam bardzo blisko współpracujemy, rozmawiamy i staramy się tym ludziom pomóc trochę inaczej niż agenci i przedstawiciele klubów, bo my na tym nie zarabiamy pieniędzy i w naszym interesie jest tylko rozwój tych ludzi, bo włożyliśmy w to dużo pracy i robimy to, jakkolwiek to brzmi, dla polskiej koszykówki. Więc chłopcy wyszli z bagażem wiedzy, informacji i tak jak wspomniałem, teraz tak naprawdę zależy od nich i jeszcze przez chwilę od ich rodziców, bo jeszcze przez niecały rok ci rodzice będą pełnić nad nimi tą pieczę jako niepełnoletnimi ludźmi, do tego, żeby dokonali dobrych wyborów. Ale ja powtarzam, cytując jednego z moich ulubionych raperów, kontroluj czyny, bo za ich konsekwencje, jeśli są złe, sami do siebie pretensje. I to jest prosta sprawa. No, jeżeli ktoś po prostu w tym wieku już musimy wiedzieć, co robimy. Jak wybierzemy źle, jak to moja babcia z kolei <laughs> mówiła, jak sobie twardo pościelisz, to by źle spało. No i tyle. A oni sobie teraz ścielą życie koszykarskie. To jest ich wybór. Jak to zrobią?
No lepiej żałować, że się coś zrobiło, niż się czegoś nie zrobiło, prawda?
Wychodzę z tego samego założenia. Nie chciałbym umierać i żałować, że czegoś nie zrobiłem.
No jasne. To tak już na zakończenie był trener na tych Mistrzostwach Świata. Czy jest trener w stanie powiedzieć, czy jest tam jakiś taki talent, może u nas w reprezentacji Polski, czy może w innych krajach, który już trener wie, że osiągnie indywidualnie naprawdę ogromny sukces?
Wie pani, no z drużyny zwycięzców, mistrzów świata, Amerykanów, to ja myślę, że śmiało jestem w stanie powiedzieć, że 7-8 graczy wyląduje w NBA, podejrzewam, a 4 pewnie gdzieś w innych europejskich klubach, jestem pewien. To samo jeśli chodzi o Hiszpanów, wielka grupa ludzi stamtąd będzie grała w koszykówkę. Wielka grupa ludzi będzie grała w koszykówkę. Ja jestem przekonany, że z tych Malijczyków o świetnych warunkach fizycznych łowcy talentów wyciągną naprawdę kilku chłopców, którzy przyjadą albo do Stanów, albo do Europy i będą się rozwijać i grać w koszykówkę. Jestem o tym przekonany. Co do polskich zawodników, myślę, że po mistrzostwach jest czas, żeby już można kilka słów powiedzieć, bo ja też się wzbraniałem od indywidualnych laurek, bo też nie chciałem, żeby ci chłopcy w pewien sposób się czuli jedni lepiej, drudzy gorzej. Natomiast nadszedł czas, że też mogę kilka mocniejszych słów powiedzieć na ten temat, więc na pewno tutaj świetnie, ze świetnej strony się pokazał, świetne warunki ma Szymek Nowicki, Kuba Szumert, którzy są, myślę, że na celownikach wielu ludzi, którzy się interesują koszykówką. Dalej Janek Nowicki, który świetnie, świetnie się prezentował na tych mistrzostwach. Myślę, że śmiało możemy powiedzieć tutaj o Mateuszu Samcu, który też gdzieś tam ma perspektywy do gry, o Marcinie Kosiorowskim. To są chłopcy, którzy uważam będą grali. Nie zabieram oczywiście szansy pozostałym. Tu mówię o tych, którzy się jakoś mocniej wyróżniali akurat na tym turnieju. Natomiast to, co powiedziałem, naszym celem i marzeniem może jest to, żeby... Inaczej, ja uważam, że każdy z nich powinien w tym sezonie już grać w pierwszej lidze, a w najgorszym wypadku w drugiej lidze o wyniki, o coś, nie po to, żeby tylko grać. I teraz, jeżeli to się uda zrealizować, to oni się będą rozwijać. Jeżeli będą grać niżej, będzie duży problem, bo uważam, że poza fizycznością największym problemem polskiej koszykówki młodzieżowej jest brak rywalizacji. Mecze na tym niższym poziomie młodzieżowym są bez presji, bez nacisku, bez stresu, są byle jakie po prostu, bo jest mała rywalizacja. I przez to, że są byle jakie, <laughs> taki jest niestety rozwój. No bez silnej rywalizacji nie ma szans. Nie różnimy się niczym od Hiszpanów, od Francuzów, nie wiem. Oni po prostu rywalizują w lepszych warunkach i dzięki temu osiągają lepsze wyniki. Proste.
W takim razie nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć powodzenia być może dalej w reprezentacji Polski i tym chłopakom także gdzieś tam może o nich usłyszymy, żeby się rozwijali przede wszystkim. I mam nadzieję, że jeszcze usłyszymy o tych chłopakach.
Ja też bardzo dziękuję za dobre słowa po raz kolejny, bo chciałbym jeszcze może na koniec powiedzieć, że to jest jakiś ewenement, bo tak naprawdę wokół tej grupy, tych mistrzostw świata tak naprawdę 99% komentarzy, opinii, słów wszystkiego było pozytywnych. Zdarzyły się pojedyncze jakieś, czy wspomniałem na początku, jakieś narzekania, marudzenia, że można było więcej, ale tyle, ile pozytywów zebrała ta grupa, ile ja jako trener, my jako trenerzy dostaliśmy, mega dziękuję za to wsparcie, jest dobre słowa, bo ludzie to naprawdę docenili, a ja bardzo doceniam to, że dostaliśmy od tej społeczności koszykarskiej duży kredyt zaufania i taki naprawdę fajne podejście do tego sportu. Ja za to bardzo, bardzo dziękuję, bo my nie mieliśmy szans czuć się źle z tym, co robimy, nawet jak się coś nie udawało, a wiele rzeczy się nie udało, więc za to bardzo dziękuję i też trzymam kciuki, żeby kiedyś tych chłopców obejrzeć w telewizji, albo żeby, tak jak obiecują, wysłali mi bilet na swój mecz Euroligi albo chociaż Ekstraklasy.
To tego trenerowi życzę. I my jako, myślę, mogę powiedzieć, jako kibice wszyscy bardzo dziękujemy jeszcze raz za te emocje, które nam dostarczyliście, bo no chyba połowa kraju naprawdę śledziła losy tych chłopaków i trenera, i również sztabu szkoleniowego.
Tak bym chciał. Bardzo dziękujemy.
Więc jeszcze raz dziękuję za tą pierwszą część.
Dziękuję uprzejmie.
A my się spotkamy już za tydzień w drugiej części, gdzie porozmawiamy o pierwszej lidze. Dziękuję.